Siemaneczko, kładowe świrusy i świruski, witam Was na kanale ATV Głogów Garaż. Ja jestem Maciek, jeżdżę kanałem na 32 calach. <laughs> Jeśli chciałbyś się dowiedzieć, co i jak się jeździ na takiej oponie, a zrobiłem mały teścik po asfalcie i szutrach i jesteś ciekawy, jak to jeździ, a chciałbyś sobie założyć i nie wiesz, siadaj, oglądaj i lecimy z tematem.
Okay, let's go.
Dobra, kładowe świrusy i świruski, jesteśmy z powrotem. Na samym początku chciałem Wam tylko podziękować za wszystkie komentarze z poprzedniego filmu. Były naprawdę fajnie, merytorycznie można było się pośmiać, troszeczkę pogadaliśmy, troszeczkę Was doszło do nas na grupę na Facebooku dzięki takim filmom, więc miejcie to na uwadze, że to jest tylko moja opinia, bo ja te koła założyłem, testowałem je dla siebie, ale mogę podzielić się z Wami takimi, że tak powiem, odczuciami, brakło mi słowa, odczuciami. Wiecie, to nie jest coś tam pisane, tylko po prostu z głowy, więc czasami mogę się zająknąć, więc nikt nie jest idealny. Ale dobra, zaczynajmy. Koła 32 cale Journey, potężna <laughs> łopata, gruba, wielka, ciężka, jedni powiedzą ciężka, 28 kg z felgą. Jak to się jeździ? Panowie i panie. Nie jeździłem na razie w błocie, bo na wszystko przyjdzie czas. Najpierw chciałem pojeździć ją szutrami, chociaż wiecie, podkreślam, ta opona to nie jest opona do jazdy szybkiej, szutrowej, asfaltowej. Nie, to nie jest do tego opona. To opona jest stworzona typowo do błota, do orania w błocie, przerzucania tony, wiecie, błota, rwania półosi, urywania pasków, czy choćby nawet urywania dyfrów czy wałów. Więc wiecie, to jest już poważny sprzęt, ale tak po części mówiąc, jest naprawdę rewelacyjną oponą, jak dla mnie. To jest moja subiektywna ocena, więc musicie brać na to poprawkę, że nie każdemu dobrze się będzie na tym jeździć. Powiem Wam tak, przejechałem ponad 100 km na niej, jeździłem wcześniej na Gorilkach, wcześniej jeździłem na Daily Tire też na takich łopatach i mogę się do tego odnieść. Jeździłem na Maxxisach, CST Anklach i teraz ostatnio w tym kładzie były założone Bighorny trójki, dlatego je ściągnąłem, bo dla jednych jest to dobra opona, dla mnie jest za mocno przyczepna, <laughs> że tak powiem, za mocno klei się tej drogi, czy asfaltów, czy szutrów.
Jedni preferują takie coś, ja preferuję coś innego, ja preferuję opony uniwersalne, którą wiecie, na przykład to jest jeden z takich plusów, że jeśli wbije wam się nawet tak jak pięść, gałąź czy cokolwiek, wy i tak na tej oponie pojedziecie, bo ona jest tak twarda, bo tu jest zero powietrza, <laughs> więc i tak pojedziecie dalej, a niestety na zwykłej oponie już dalej nie pojedziecie. I chodzi też o to, że gdzie nie wjadę, potencjalnie wyjadę. Ale przeleciałem się na Chojnów, na żwirownię, sobie ponad 100 km w dwie strony, jeszcze przelatałem jeszcze w międzyczasie i mogę wam się coś na ten temat wypowiedzieć, chociaż to nie jest jakiś nie wiadomo jaki kilometraż zrobiony, ale na dzień dzisiejszy powiem wam tak. Nie trzepie, <laughs> jak to niektórzy by myśleli, że to będzie tak jeździć. Nie, nie trzepie przy dużych prędkościach. Przy wolnych prędkościach jest odczuwalne, wiadomo, te jazda po tych płaszczyznach, czyli wiadomo, leciutko tam chodzi, ale tragedii nie ma, ale nie oczekujemy od tego, że tu będzie komfort. Chodzi o to, jak prowadzi się ta opona. Na szutrach, powiem wam szczerze, petarda. Na nierównościach, na dużych dziurach, na takich, wiecie, no nie dużych, ale takich dziurach, gdzie normalna szutrowa droga ma, wiecie, takie zaniżenia. Przelatujecie, panowie i panie, przelatujecie jak po stole, jeszcze tym bardziej jak macie kłada usztywnionego, nie żeby był miękki, tylko usztywniony, po prostu te dziury znikają. Lecicie, znikają wielkością koła, pokonujecie wszystkie te zagłębienia, czyli nawet tym kołem nie wpadacie do środka, tylko przelatujecie. Nieodczuwalne nic. Wiecie, każdy myśli, że będziesz tam uderzał, coś tego. Nie. Właśnie przelatujecie na pełnej prędkości. Przelotowa prędkość 80, 90. Nieodczuwalne nic, nawet fajnie się prowadzi, bo jest tak sztywniutko, macie pełną kontrolę nad kładem. Raz mnie tylko dobiło, poczułem felgę, jak wpadłem naprawdę w taką dziurę, że aż stanąłem prawie w miejscu, nie? Ale to mówię, na takich oponach się nie jeździ szybko, tylko się jeździ przeprawowo. Przelotowa na takiej oponie spokojnie 80-90, nie odczuwacie żadnego, jak dla mnie, dyskomfortu, a jeździłem i na Kryptidzie jechałem tylko tak kawałek, ale jeździłem na moich gorillach, to na gorillach troszeczkę gorzej. Na CST Ankla też to można powiedzieć, że to są jakieś takie łopatki, ale nie, no na Deli Tire to bardziej tak przypominało, nie? To ta opona z nich najlepiej. Większy gabaryt, <laughs> większy prześwit, walicie wszystkie większe takie, wiecie, niedogodności dla was. W piasku, po piasku jeździłem, Przejedziecie, <laughs> ale nie oczekujmy, że podjedziecie nie wiadomo jakie tam podjazdy, bo to nie jest do tego opona. Pamiętajcie, to jest tylko na razie taki teścik po płaskich na asfalcie. Ta opona zachowuje się bardzo dobrze. Jedynie co na zakrętach macie wrażenie takie, że ten kład chce tak dziwnie na zakręcie, chciałby uciec, ale do tego idzie się przyzwyczaić. Pojeździcie raz, czy drugi raz przejdziecie się i zobaczycie, o co chodzi i już będziecie umieli to skontrolować. Dla mnie petarda, ale mówię, każdy musi mieć ten w głowie świadomość, że to jest opona nie dla wszystkich. To jest wielkość opony, okej. Robi wrażenie, <laughs> uwierzcie mi, robi wrażenie, bo jak żeśmy postawili przy wszystkich kładach na Chojnowie, on chyba był z nich wszystkich <laughs> największy. I powiem wam szczerze, Antek Kaczmarek, który śmiga tam w polskiej lidze ATV, wsiadł na niego, <laughs> taki malutki chłopak na nim wyglądał. Chłopak ma, nie wiem, tam chyba 10, 11, może 12 lat. I powiem wam szczerze, na koło go postawił, nie? Stawiał go na koło, jechał na kole. Szacun dla niego. Pozdrawiam go serdecznie, Antek. <laughs> Naprawdę, walił na kole grubo, nie? Aż ja mówię, możesz się przejechać, tobie ufam, bo jeździsz szybciej ode mnie, nie? Więc <laughs> to było fajne. Powiem wam szczerze tak, jeśli borykasz się z takim problemem, czy chciałbym kupić, czy nie, moja subiektywna ocena jest, ja jeśli miałbym kupić, kupiłbym jeszcze raz taką oponę. Mało tego, jeszcze będę testował w błocie, więc jeszcze nie do końca mogę powiedzieć, że podjąłbym taką decyzję, ale na dzień dzisiejszy tak, nie, ja bym kupił jeszcze raz. Czy to będzie się rwało w błocie, czy nie będzie rwało, wiecie, to jest taki specyficzny rodzaj opony, nie? To jest taki, daje mega frajdę, mega frajdę. I tak, nic tu nie obciera, nie bójcie się, nic nie obciera, nic nie stuka, przy dużych uderzeniach nic mnie nie złapało, nic nie połamałem, nic nie urwałem. I jeszcze czekajcie na testy w błocie, zrobimy niebawem, wszystko po kolei, bo tam pisaliście, że czekacie na błoto. Przyjdzie i błoto, panowie, przyjdzie błoto. Na razie zaczyna się lato, nie ma nigdzie błota, trzeba te błoto znaleźć, ale będziemy testować i na pewno wam rzetelnie o tym powiem. Jak się coś urwie, to wam o tym powiem. Jak się nie urwie, to też wam o tym powiem. Na dzień dzisiejszy ja osobiście jestem mega zadowolony z tego zakupu. I jeśli ktoś zastanawia się nad zakupem, pamiętajcie, nigdy się nie zastanawiajcie. Ten komplet opon kosztował 2000 zł, 2020 zł, więc myślę, że warto było. Jak za te pieniądze, to każda zabawa jest fantastyczna, zwłaszcza że Nie przekazujecie na to nie wiadomo jakich funduszy, a zabawa jest przednia. Więc po przejechaniu 100 km asfalt spoko. Jest kilka takich, wiecie, trzeba się nauczyć. Szutry, petarda. Petarda, jak na taką oponę. Zobaczymy jeszcze błoto, więc czekajcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i trzymajcie się do następnego. Hej!